Wracam po przerwie, to znaczy witam Was w odcinku pierwszym z serii, która się nazywa Minecraft od ziarenka do pszenicy, od nasion do pszenicy i chcę Wam dzisiaj pokazać zaklętą świątynię osadników. Dobra. W profilu wygląda ona tak. Do góry, jak sami widzicie, jest tak zwany kłęb powietrza. Ja wam może to... Aha, oczywiście gram na teksturkach, więc nie dziwcie się, że są takie właśnie dziwnawe lekko rzeczy. Tak, chcę wam pokazać świątynię od środka. Zrobimy tam jeszcze kilka rzeczy, ale w międzyczasie pokażę, jak ją się robi. O, od środka wygląda ona tak. Jakie są bugi w tej grze? Najgorsze. Tym, że osadnicy są, to znaczy na tych teksturkach, wszyscy osadnicy są normalni oprócz takich tych. Właśnie takich jak widzicie, są to ogrodnicy. No, nie powiem, że teksturka ich jest zła. Bardzo trudno jest ich zauważyć, ale o, są po prostu inni i mi się to nie podoba. Dobra, to ja pokażę, jak to się robi. Po przerwie oczywiście. No, jednak nie pokażę, bo nie mam jak. Ale jestem pewien, że jesteście na tyle mądrzy, że sami to zrobicie. Ja może to wytłumaczę. Najpierw robimy taką mini piramidkę z bloku szmaragdu. Stawiamy na nią zaklętą tą latarnię magiczną. O. I ona powinna po chwili się tak uzupełnić. Do tego możecie dodać lazuryt, czerwony kamień lub inne. Aha, jak wygląda czerwony kamień na tych teksturkach? Jest on bardzo dziwny, nie wygląda tak on jak normalny redstone. Zaraz go pokażę. No ludzie. Był? To on? Nie. Jest. Dobra. To ja zbuduję wieżyczkę i wam go pokażę. Dobra, jednak zaprezentuję wam trzy bloki, żeby było wszystko jasne.
A przepraszam, jeszcze. A no, dobra, nie będzie. To jest blok redstone'u. Wygląda on jak normalny, no, cobblestone, tylko między nim, między tymi kamieniami dużymi, jest taka czerwona, nie wiem, czerwony proch jakiś. Dobra, tak wygląda blok lazurytu. Wygląda jak cegły lazurytowe. No nie podoba mi się to zbyt bardzo, ale dodaje ładny efekt. Tak wygląda szmaragd, blok szmaragdu. No i po prostu jest to super blok, dopracowana teksturka. O. I tyle. No na dziś to będzie tyle. Zobaczymy się w następnym odcinku. Nie wiem, kiedy wyjdzie, ale być może zobaczycie w nim oazę, którą zrobię tutaj na pustyni. No i dobra, to cześć.